6 lat temu, kiedy zaczynałem pracę w lubelskim ratuszu, przyszedł e, taki doradca mera, mój przyjaciel, do mnie. E, ja miałem objąć stanowisko właśnie sekretarza miasta, e, ale on powiedział, że bycie sprawnym urzędnikiem dla e, młodej osoby to za mało. Część w temu, kiedy ja e, rozpoczynałem swoją robotę w ratuszu, e... Прийшов в Раду, щоб посісти посаду керуючого справами. Прийшов до мене один з радників нашого міського голови, мій друг, і сказав, що в принципі, працюючи у такій установі, працюючи чисто як чиновник, ти не зможеш працювати настільки добре. Нас це не обмежується лише доброю працею тебе як чиновника. Вже треба ще. żebym ja dla siebie przyjął jakieś strategiczne e, cele, strategiczne zarządzanie w moim życiu, e, które spowodują, że będę e, bardziej konkurencyjny wobec innych ludzi z mojego pokolenia. Czy to się prowadzi ja wybrał sobie jakiś strategiczny napriamok e, i napriamok rozwytku, że dzięki któremu ja być bardziej konkurentno-spromożny w porównaniu ze z swoimi z ze swoimi i właśnie wtedy również ja podjąłem strategiczną swoją decyzję rozwoju, czyli że będę się specjalizował w projektach ze wschodem, szczególnie z Ukrainą. I oczywiście po tej strategicznej decyzji następowały, następowało wiele działań operacyjnych, które również dzisiaj przy, przywiozły mnie, przyprowadziły do sumy. I właśnie w to moment ja przyjął swoje e, strategiczne рішення, e, którym ja po powiązał sobie swoją działalność e, z naprągun e, na Wschód, e, z spółrobotnictwem z Ukrainą, z idealnością z, z e, spinną z Ukrainą. Oczywiście e, można to było pokazać, jak strategiczne decyzje wpływają, czy jak są podejmowane na poziomie państwa, czy na poziomie nawet naszym osobistym. Często można było pokazać, jak strategiczne liczenia wpływają na, na bardzo sytuację na riwni dierzamu, na, na przykład i nasze osobistowe Ale strategiczne planowanie, e, kiedy najczęściej jest pokazywane, również jest pokazywane na poziomie np. Na przedsiębiorstw czy właśnie miast czy gmin, w których na co dzień żyjemy i które też muszą się rozwijać. Але стратегічне планування та управління он, е, найчастіше показується на прикладах якихось фірм, міст або е, кмін, е, які розвиваються, працюють кожен день. 10 lat temu mieliśmy w Lublinie fabrykę wódki, która miała zbankrutować. 10 lat temu my w Lublinie mieli e jakiegoś gorzelniczy zakład, od od miał zbankrutować. Ponieważ e, nieumiejętnie był zarządzany, i po czasach komunizmu nie, nie odnalazł się na rynku kapitalizmu e, i tak stało się, to mu, że w e, protargom tych komunistycznych lat, tak, on był i podczas przechodu do kapitalistycznego rynku po prostu nikt nie miał żadnej, żadnej idei, jak umieło prowadzić ten przejście. Przez wiele lat nikt nie chciał kupić tej fabryki, i prawdopodobnie ona by upadła, a, a my stracilibyśmy jako miasto miejsca pracy. I przez wiele lat nikt nie chciał zajmować się, nikt nie chciał kupić tej fabryki, ponieważ Taka była sytuacja i, szybciej za byłoby to powodowało, że my, jak miasto, straciliśmy wiele miejsc. Wtedy e, pewien człowiek, przedsiębiorca, milioner, e, pełny osobistej odwagi i, i, i znakomity w podejmowaniu strategicznych decyzji, podjął decyzję o, o kupieniu tej fabryki. Wtedy jedna e, e, osoba, bardzo dobry przedsiębiorca, milioner, i w ogóle odważna osoba, E, przyjął strategiczne rzucenia i wyrzucił publikację tej zawód. Ale e, najważniejsze w, tym, w, tym, w tej strategicznej decyzji było to, że podporządkował e, dalszą pracę tej fabryki przede wszystkim komunikacji marketingowej. Ale bardzo e, ważnym było to, że on dalszą robotę e, danego zawodu e, podporządkował marketingowi, marketingowi komunikacji ponieważ żyjemy w takich czasach, w których oddziałują na nas media, czy to będzie internet, telewizja czy radio i e, to, co będzie decydowało o wyborze, e, czy kupimy ten czy inny produkt, nie jest już nawet do końca jego jakość, a przede wszystkim marka i wyobrażenie marki, którą, e, którą e, odczuwamy. Oczywiście my żyjemy w takich czasach, w których w zasadzie informacji, internet, radio, to to nasz wybór, duże kiedy my e, wybieramy jakiś produkt, więc e, nie, e, nie zawsze kierujmy się jakiś ale zawsze zawsze brandą, marką e, danego produktu. I wtedy, e, I wtedy ten człowiek, który kupił tą fabrykę, postanowił e, zainwestować przede wszystkim w markę konkretnej wódki, która była produkowana od zawsze w Lublinie. I tak wypromował tą markę, że było tak olbrzymie stanie po stronie popytu u klientów, że ta fabryka co roku produkowała 2-3 razy więcej wódki niż dotychczas. I do dziś w po prostu postawić akcent na, na produkcji gorilki, która zawsze wyrobiala się w tym lichrowo zawodzie. І на яку попит завжди був, тобто він е, максимально е, розвинув е, і покращив якість її горілки. Е, і з кожним роком було так, що попит на неї е, в даному секторі е, ринку все більше і більше зростав. Тобто е, З кожним роком вони збільшували виробництво е, даного продукту два-три рази. Kiedy kupował tą bankrutującą fabrykę, kupował, zainwestował około 10 milionów euro. Koldin uprawczył bankrutuje się zawod, zainwestował blisko milionów euro. Kiedy podjął te różne swoje strategiczne decyzje, które spowodowały, że fabryka zaczęła być dochodowa i, i większa i większa, po 8 latach sprzedał ją 20 razy drożej. І після тих своїх стратегічних рішень вмілого управління даним заводом, після багатьох змін в управлінні, також покращенні та порожненько продуктів, він прийняв рішення, що щоб стратегічне рішення продати цей завод і продав його в 20 разів дорожче ніж у. I to jest chyba odpowiedni moment, żeby przejść wreszcie do tego, jak, jak się mają tego typu strategiczne decyzje i procesy chociażby do miast, którymi, w których żyjemy lub którymi mamy zarządzać. I własne ja jeszcze to najkraści moment, żeby rozmowy pro miasta, w jakich my pracujemy, żyjemy wiemy i jakimi chcemy Ponieważ na rynku, na rynku miast... A szczególnie na rynku miast Unii Europejskiej czy, czy w skali świata zaczęła się konkurencja pomiędzy miastami w specyficznych dziedzinach. Oскільки ostatnim czasem na światowym rynku, na rynku Europejskiego Sojuszu i na trochę bliżej почаła się taka konkurencja niż zmagania między miastami w pewnych konkretnych sferach. Ponieważ można, można powiedzieć, że w mieście Sumy, czy w mieście Lublin, czy, czy w jakimś mieście pomiędzy naszymi miastami, generalnie żyje się podobnie. Można że o misji Sumy, misji Lublin, jaki dosyć schodzi, z my żyjemy, u nas sposób życia dosyć schodzi. Ale kiedy zaczynamy myśleć o tym, jak nasze miasta mają się rozwijać, to najczęściej Rozwój oczywiście jest zależny od ilości pieniędzy, które mamy w budżecie miasta. Ale zwyczajne, szkolenie mówimy, jak nasi miasta mająć rozwijać a nam potrzeb się na tej kuchnić groszy, my możemy przeznaczyć te własne na rozwój naszego miasta. No to musimy się zastanowić, skąd bierzemy te pieniądze. Pieniądze bierzemy albo z podatków od ludzi, którzy żyją w tym mieście albo od przedsiębiorców, którzy w tym mieście coś produkują. To nie my możemy się na tym, z my możemy wziąć na rozwój do tego miejsca. To co, będzie dwa warianty, albo my bierzemy z ich podatków w tym mieście, albo z podatków, w jaki pracują w tym mieście i płacić Generalnie ilość ludzi żyjących w danym mieście jest stała albo w tak jak jest proces taki europejski e, lekko spada. Za ogółem ilość ludzi, którzy przeżywają w danym mieście, ona jest postojną albo alboż lekko lekko spada tak jak to ma miejsce w Europie. Stąd, jeżeli chcemy mieć więcej pieniędzy na rozwój naszego miasta, musimy chcieć mieć więcej przedsiębiorców albo musimy zrobić takie warunki, żeby ci przedsiębiorcy więcej zarabiali. I wtedy, jeśli my chcemy mieć większe dochody, większy dochody z podatków, my mamy stworzyć takie umowy, że albo przedsiębiorców było więcej, więcej, albo żeby ci przedsiębiorcy więcej, więcej, więcej zarobili. Żeby było więcej przedsiębiorców, zazwyczaj powinniśmy tych przedsiębiorców zachęcić, żeby oni na przykład przyszli. До Люблина чи до Сум замість до Луганська чи Кракова і щоб заінвели в фабрики нові фабрики в нашим місті. Щоб для того, щоб власне, отримати бажану ситуацію, ми e, маємо створити e, відповідно заохотити підприємців e, до того, щоб вони приходили до наших міст. Тобто до Любліна або до Суму, а не скажімо до Луганська чи до Краку. Proces pozyskiwania inwestorów generalnie wszędzie jest bardzo podobny, to znaczy inwestor się pyta danego miasta, jakie dacie nam tereny pod inwestycje, jacy ludzie tutaj mieszkają, żebyśmy mogli z nich mieć dobrych pracowników. Процес здобуття інвесторів він загалом кругом досить схожий. Тобто інвестор, коли приходить до міста, він цікавить його передусім, які, яку територію йому місто може виділити, які люди живуть на цій території, для того, щоб це могли бути працівники працівників даному підприємстві. Сподівамся, що є буде дуже інвестор, який поставити фабрику на кількасот місць праці, то загалом суми, які люблін, дадуть. Генеральні такі саме добрі варунки, щоб інвестор пришла і інвестував у нас. Згадаю, що якщо це буде відповідно великий і сильний інвестор, який, скажімо, захоче побудувати фабрику або завод, який принесе нам кілька сот місць праці, то відповідно ми на рівні міста створимо йому найбільш вигідні умови для того, щоб власне, він покращив нашу ситуацію. таким чином. В такому випадку треба ще зastновити. Co spowoduje, że ten inwestor wybierze albo Lublin, albo Sumę. W takim wypadku nam potrzebno zagumata się, żeby zaważyć na jego riseni, na tom riszenie, kiedy on albo Lublin, albo Sumy. I tutaj dochodzimy do roli marketingu miejsc, ponieważ to jest coś, co jest... Niematerialne, ale bardzo wpływa na decyzje podejmowane przez osoby z zewnątrz. I tutaj my przychodzimy do roli marketingu mist. To jest jeszcze nie materialnym, ale duże liczba wpływa na niszczenie ludzi z zewnątrz. Ponieważ menadżerowie wysokiego szczebla, którzy mają się zastanowić nad tym, czy w Indiach, w Chinach, w Sumach czy w Lublinie postawić swoją fabrykę i wszędzie będą mieli podobne warunki ekonomiczne, zaczną kierować się emocjami. Osobiście wiadomo, że managery, e, różni mężczyźni, bez różnicy, gdzie one będą, z Indii, z Chin, z Ukrainy, czy z Polski, kiedy zobaczą, że w tych miejscach, w tych miejscach są e, równi umowy, oni będą, po e, analizie, kierować się już bardziej emocjami. I w tym momencie marketing miejsca, marketing danego miasta nie należy rozpatrywać tylko jako, e, jako logotyp i system graficzny, który właśnie przekona tego inwestora, tylko jako cały system decyzji operacyjnych, które za tym idą, że miasto jest tak lub inaczej postrzegane. I właśnie w danym moment, nam потрібно że Починає працювати власне маркетинг міста, місця, який не є прив'язаним виключно до логотипу або до загальної графічної системи, візуальної системи, коли ми бачимо, як це виглядає, але йдеться по взагалі про всю цілісну систему маркетингу, яка є оперативним рішенням і як і наскільки вона оперативно діє. Czyli kiedy my 6 lat temu w mieście Lublin podjęliśmy decyzję o stworzeniu takiego, takiej, ani innej marki miasta, która będzie przyciągała inwestorów czy turystów właśnie w sferze kultury, ale również cech wschodniości naszego miasta, to już po, po tych 6 latach widzimy, że, że to daje nam przewagę konkurencyjną nad innymi miastami. Оскільки ми шість років тому влюблені почали працювати власне над е, такою системою маркетингу, яка б е, використовувала е, і наше положення міста і е, в wykorzystywałaby też te rysy słońca, jakimi mają w naszej lokalnej kulturze. My z dzisiejszego dnia, czyli z początku roboty na tej systemie, i uważam, że te systemy, systemy mają, wyczutni rezultaty, jak na skimki dobrze pracujemy w strefie zarządzanie strategiczne i podejmowanie strategicznych decyzji to jest de facto wybór pomiędzy tym, jak nasze podatki, jak środki, które mamy na różnorodne inwestycje, będą podzielone według schematu tej decyzji strategicznej. To że strategiczne uprawnienia i strategiczne e, strategiczne rozwiązania, one krytykują e, e, się tym, że od tego zależy to, te, w jakim sposób będziemy rozporządzać koszty, e, rozporządzać podatki e, i jak my będziemy rozwiązywać I Jest to również, zaczyna być odpowiedź i opowieść Pomiędzy tym, jak koresponduje pomiędzy sobą zarządzanie strategiczne, czyli strategia rozwoju danego miasta, a strategia marki miasta, ponieważ one muszą między sobą mieć powiązanie. I właśnie to jest to, jest, to, jest, to jest moment, kiedy my widzimy co spowiązanie między strategią uprawienia, ta strategią marketingu miasta, miasta że one nierozrębną z sobą powiązaniem, one mają duży silny wpływ. Miasto Lublin od tych sześciu lat bardzo dużo inwestuje w wydarzenia kulturalne, w coś, co tworzy wizerunek miasta w mediach, wśród turystów, wśród mieszkańców i to na pewno jest element pracy nad marką, obecną marką Miasta Lublin. І власне протягом останніх шести років місто Люблін дуже багато інвестує саме у культурні події, які часто регулярно відбуваються в місті, які можуть зацікавити не лише жителів міста, але й притягнути до міста туристів. І ми бачимо, що і як власне діє дана дана стратегія, але ж туристів і людей, переконати до того, що ми маємо Ciekawsze te wydarzenia kulturalne opieramy to na innej strategicznej decyzji, czyli żeby pokazywać właśnie wschód, kulturę wschodu Ukrainy, dla przykładu w Lublinie, żeby to przyciągało do Lublina na festiwale w odróżnieniu od innych miast, gdzie inne rzeczy są promowane. І власне в людині ми використовуємо саме ці східні риси нашого характеру міста. Ми намагаємося зацікавити людей тим, що нам ближче. Тобто всі культурні події вони мають певну характеристику таку сходу, і ми намагаємося власне зацікавити людей, жителів країни, туристів, власне, тим, чого не мають інші міста, котрі представляють кожне себе по іншому. Ale znowu, jeżeli by nawet uznać na początku, że marketing miejsca jest kluczowy do tego, żeby ktoś podjął decyzję, że będzie tu inwestował albo będzie żył w tym mieście, to jednak trzeba pamiętać, że nie tylko opakowanie w życiu jest ważne, ale również to, co jest w środku, jaki jest produkt. Ale coś chodzi o także uprawiania do strategicznych ryszeń. my mamy pamiętać o tym, że e, nie tylko e, sama upakowka jest ważna, ale właściwie ważne jest i e, pewne działania, które są skierowane na rozwój. I tutaj wracamy do strategicznych decyzji na temat rozwoju miasta, e, czyli strategii rozwoju miasta. W przypadku Lublina... I myślę, że w przypadku innych miast Polski są to olbrzymie inwestycje w tej chwili w infrastrukturę, która spowoduje, że inwestorzy, ludzie będą zadowoleni z tego, że mieszkają czy pracują właśnie w naszym mieście. I tu właśnie my przechodzimy do tego momentu, kiedy możemy rozmawiać o strategię uprawnienia i strategię rozwoju miasta, kiedy w następnych wyniecia tych a nie innych strategicznych liczeń. Ми інвестуємо як місто, зрештою не лише Люблін так чинить, всі міста у Польщі так чинять. Вони інвестують в інфраструктуру, яка e, може e, зацікавити і e, jakby, закликати людей, щоб приїжджати саме сюди в це місто, яке розвивається. Dlatego, So, dzięki takim ryszeniom, przez no. e, dwa tygodnie nas nowe miśnaro, miśnaroj, nowy, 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 międzynarodowy aeroport w Lublinie. Bardzo dużo inwestujemy w system drogowy. Dużo, bardzo inwestujemy w system autobusowy. Otwieramy nowe przestrzenie miasta do, do zarówno inwestowania w fabryki, jak i w nowe, w nowe bloki mieszkalne dla mieszkańców. My odkrywajmy także nasz, naszą miejską terytorię, terytorię miasta dla budownictwa nowych budynków dla naszych mieszkańców, a także dla inwestycji, prowadzenia inwestycji. I każda z takich strategicznych decyzji, która jest podejmowana albo na 10-15 lat do przodu, albo tylko na 5, zazwyczaj daje bardzo pozytywne efekty Судільного життя пузні. І кожне з таких стратегічних e, рішень e, без різниці, чи e, без на те, чи це стратегічне рішення, e, як якої результати ми побачимо через 10-15 років чи через 5 років, e, кожне таке стратегічне рішення воно приносить в певному, в певний момент воно приносить свої конкретні, дуже вагомі ефекти. Бо для прикладу, будова. lotniska w Lublinie Międzynarodowego, które było bardzo drogie i pewnie jeszcze będzie nas dużo kosztowało w, w początkowej fazie? Bo na przykład takie strategiczne liczenie budownictwa aeroportu, Międzynarodowego Aeroportu w Lublinie, jaki yy, upłynął duże, bogato kosztów i w pierwszej początkowej fazie Nadali będzie w sobie wspomkuwać dużo bardzo finansów. Wiemy, że jest strategiczną decyzją co do tego, żeby inwestor mogąc przylecieć bezpośrednio do Lublina i jakby eliminując mu barierę komunikacyjną w sensie podróżowania, zdecyduje, że to właśnie w Lublinie, a nie w innym mieście, które ma lotnisko заінвестує свої своє і власне така стратегічне, таке стратегічне рішення може вплинути на те, що потенційний інвестор, який при прилетить до Любліна, маючи власне той, той вибір, що саме прилетіти, а не їхати, подорожувати іншим транспортним засобом, він надасть перевагу власне тому, щоб прилетіти до Любліна і заінвестувати тут лише з того приводу, що набагато простіше можна і швидше можна сюди потрапити. Jeżeli już teraz, wracając trochę w tej całej historii z powrotem do mnie, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że ze względu na strategiczne decyzje moje osobiste i miasta, tak się złożyło, że, że w międzyczasie zainwestowałem w swój czas, żeby realizować projekty na terenie Ukrainy, czy też uczyć się języka ukraińskiego? Powtarzać jest do do moich strategicznych ryszeń, рішення, też powiązane ze strategicznymi wizjami miasta, to będą strategiczne рішення w pro pracować z Ukrainą, realizować wspólnie z Ukrainą projekty i wyвчаty ukraińską mowę. To możemy się nawet teraz możemy teraz zrobić krótki test z tego, co w danej chwili państwo myślą o lublinie w rozumieniu co, co wiecie lub co, czego się dowiedzieliście o mieście Lublin tylko dlatego, że, że, że robimy to wspólne seminarium. I właśnie z ogliedu na ceny możemy zaraz prowadzić szwytki test e, pro też, co wy znajdete, pro Lublin, jak wybacie te Lublin za z ogledu na te wyście skazane mną ponieważ prawdopodobnie większość na tej sali nie była w Lublinie i nie zna Lublina, więc będziecie myśleć przez pryzmat tego co słyszycie, czyli przez pryzmat marki, opakowania. Szczerze powiem, że na частина ludzi, którzy tu znajdują się w sali nie była w Lublinie i wy budete i wy macie jakąś swoją думkę pro Lublin le na osnowie tego, co wy czujecie, to na osnowie takiej opakowania. Samo to, że to my przyjechaliśmy, a nie przyjechała Warszawa, Kraków czy Łódź, powoduje, że po pierwsze w ogóle wiecie, że to miasto w Polsce istnieje, a później jak będziecie się zastanawiać, jadąc już do Polski, jakie miasto ewentualnie odwiedzić, pewnie Wam będzie bliższy Lublin, który poznajecie dzięki nam, bo tu przyjechaliśmy, niż inne miasta, których nie macie okazji dotknąć w taki sposób marketingowy. І напевно вам в даний момент, окрім міст більших в Польщі, тобто Варшави, Кракова і Лодзі, ви маєте свідомість, що існує також і Люблін в Польщі, і той факт, що ми сюди приїхали і тут з вами спілкуємося, він буде пізніше. Результатом цього може стати те, що коли ви приїдете їхати в Польщу. Lublin, że sam po sobie będzie Wam deszczo bliższy z co wg. na deszczu. My tutaj przyjechali i spilkujemy się z Wami. Ale to, czy zweryfikujecie pozytywnie ten marketing, który tworzymy tym naszym przyjazdem i tymi naszymi okoliczcami. Czy zweryfikujecie pozytywnie? Oczywiście ten test będzie już się odbywał na ulicach Lublina, na polskich ulicach. Втере, коли будете дотикать цього продукту і стверджується, чи він є так, як ми оповідали, чи може іне, але власне така практична перевірка цього тесту e, матиме місце тоді, вже коли ви будете там, на місці, на вулицях e, Люблі, на польських міст, коли ви матимете e, таку фігуральну e, можливість доторкнутися до даного продукту і порівняти його з тим, яке ви мали враження. kiedy wysłuchaliście rozpowiadanie o pro danym produkt i wrażenia, kiedy wy teraz na się tam. Dlatego trzeba pamiętać, że strategia marketingowa musi być powiązana ze strategicznym zarządzaniem codziennym, czyli żeby produkt na końcu e, miał takie same cechy, dobre cechy, jak to w jaki sposób jest promowane. E, to, to zawsze potrzebne pamiętać, że strategia marketingu ma e, być duże ściśle powiązana z strategią z strategicznym uprawnieniem, żeby właśnie te e, rys, ry, rysy jakieś e, pewne momenty, jakie można wykorzystać i powiązać z i z żeby one дійсно wykorzystywały Kiedy W ramach tej naszej strategii wschodniej marketingowej zapraszamy młodych ludzi, żeby studiowali, żeby przyjeżdżali z Ukrainy, studiowali w Lublinie, to jest projekt, który ma strategiczne znaczenie. Kiedy w ramach naszej strategii my zapraszamy ludzi, <tuszy> Zapraszajmy ludzi z wschodu, którzy przyjeżdżali i nauczyli się w Lublinie. To także element naszej strategii. Ale kluczowe jest to, że jak ci młodzi ludzie z Ukrainy przyjadą, to zarówno w administracji każdej uczelni wyższej w Lublinie, jak też Urzędu Miasta w Biurze Obsługi Mieszkańców, znajdą ukraińskojęzycznych Української зична особи, котре помог і в Тернопліні ще зорганізувати як найдалі, але окрім цього, також e, після після їхнього приїзду, ці люди e, зі сходу з України, e, скажімо, вони в будь-якому місті, наприклад, чи це буде вуз, чи це буде e, бюро обслуговування жителів e, нашої e, нашого нашої мерії. Вони знайдуть там і українськомовні матеріали, а також українськомовних людей, які зможуть їм допомогти надати відповідну допомогу консультації. Бо то виніка з тих стратегічних децизій, що ми наставні на всхід, і дільки всходові, дільки Україні можемо розвіяти наше місто. Тому що це власне виникає з того, з тих рішень стратегічних, завдяки яким ми у нас є напрямок на схід, на Україну, на розвиток. Відносин з Україною.